Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj, moi drodzy, taka nietypowa troszeczkę praca jak na, te, na tę część roku, ale aura jest sprzyjająca, jest pochmurno, zrobiło się chłodno, przynajmniej na razie. Więc tak, taką nietypową pracę dzisiaj spróbuję wykonać. Znaczy spróbuję, zrobię, nie? Wykonam pracę, no. Bo, moi drodzy, jest taka sprawa. Przyszły mi yy, krzaczki. Po raz kolejny kupiłem borówki przez internet. Tylko tym razem kupiłem to ze sklepu, yy, może nie polecanego, ale ze sklepu, z którego moi znajomi kupili też właśnie roślinki, co prawda nie owocowe, tylko kwitnące. I powiem Wam, że bardzo ładne, silne przyszły te roślinki i spodobały mi się, więc z tego samego sklepu zamówiłem właśnie borówki. I jeszcze ich nie wyciągnąłem z pudełka, więc pójdziemy razem, wyciągniemy je z pudełka i zobaczymy właśnie, w jakim stanie one przyszły. Więc tak, moi drodzy, oto te borówki jeszcze są w pudle, tylko zdjąłem wierzch z tego kartonu i tam jeszcze stoi drugie pudełko. Jest sześć sztuk tych krzaczków, po trzy najprawdopodobniej w pudełku są, więc, więc tak. Trzeba będzie to wyjąć, zobaczyć, co się z nimi dzieje. Mm, tak, i w ogóle jak one są zapakowane, w jakich doniczkach i, i dzisiaj przesadzimy. Za chwilę przygotujemy też dołki właśnie te borówki i no i je wsadzimy do ziemi. Tak. Trzeba stąd wydostać. Najłatwiej to by było roztegocić ten karton, no nie? No tak jest, wyciągać stąd. Boję się, że je zniszczy, no nie? Nie, takich nie będę wyrywał. Takich nie będę wyrywał. Popsuję trochę pudło. Kurde, nie przygotowałem się, mogłem wziąć jakiś nożyk do tego. Są. Trzy sztuki. Dobra, one są sklejone tutaj. Proszę bardzo. Odmiana Chandler. Trochę liści mi popadało, ale to nic. O. Tak, trzy krzaczki. Teraz trzeba byłoby je roztegoczyć z tego, z tej folii jakby, nie? Powiem wam jedno, co mi się na razie podoba, to sposób, w jaki zostały zapakowane. Jest spoko. W porównaniu z tymi borówkami, które mi padły. Nie wiem, osoby, które osoby, które tam częściej przychodzą na kanał, to na pewno kojarzą sytuację, że mieliśmy też właśnie sześć borówek i one, i one wzięły i umarły.
To było całkiem inna jakość chociażby zapakowania tego wszystkiego, no nie? Co, ja idę po nożyk. Będzie mi łatwiej to rozpakować, bo tak to się będę motał pół dnia z tymi, yy, wiecie, folikami. No dobra, nożyk. I to rozszczepiam. Tak, żeby tego nie zniszczyć jakby, no nie? O, deszcz zaczyna padać. Mógłby trochę poczekać ten deszcz, bo dobrze byłoby spadł, jak, wiecie, jakie posadzę, no nie? Drugi krzaczek i tu trzeci. Ten, powiem wam szczerze, średnio wygląda. Tu ma zaschniętą łodygę, zaschniętą łodygę, tu takie zbrązowiałe. No i taki jest średnio wyglądający. Te dwa, wydaje mi się, że nie są najgorsze, no nie? Są to duże krzaczki. Czy kwitły? Nie widać tutaj nic. Ten też ma tutaj takie zaschnięte coś. Hmm. No dobra, przyszły to i posadzę, no nie? Tylko że, no tak jak mówię, deszcz pada. Chyba przerwę, to, przerwę tą pracę chwilowo, poczekam, aż przestanie padać i wtedy będziemy kontynuować. No i tak, moi drodzy, borówki odpakowane. Przez ten czas, co trochę padało, to e, skorzystałem z okazji i właśnie sobie w tunelu tam siedząc e, odpakowałem te doniczki z tych folii, z tego wszystkiego, no nie? No i tak to mniej więcej wygląda. E, dwie odmiany borówek, to jest borówka Chandler i ta boróweczka tutaj to jest borówka Elizabeth. Szczerze mówiąc, nie słyszałem o takiej odmianie, nie mam pojęcia. Zobaczymy, czy będzie kwitła, czy będą dawać owocki. To się wszystko okaże. Doniczki były fajnie zabezpieczone, także tutaj plus borówki. Wydaje mi się, że z niedoborami delikatnymi, tak jak ta, ta, ta przynajmniej, ten, ten krzaczek. Ale to nic, wsadzimy to do ziemi. Hmm, zaraz przygotujemy właśnie dołki pod, pod te boróweczki. Yy, I tak. I zaraz wylądują w ziemi. Także idziemy na pole, dalej działać. No i tak, moi drodzy, jesteśmy w miejscu, gdzie rosły kiedyś borówki. Tutaj właśnie w tych dwóch rzędach rosły borówki. One niestety nie przetrwały. I właśnie w tym miejscu będę chciał posadzić właśnie te trzy odmiany. Z tej strony będzie rósł Chandler, z tej strony będzie ros, ro, rosła Elizabeth. No, tylko co najpierw chcę zrobić? Chcę odgrzebać w ogóle tą ściółkę, dostać się do tego miejsca, gdzie, no to było pielone, ale zobaczcie, jeszcze zostało tych Perzu. Pędraki. Pędrak tej, kru-, kruszycy złotawki. Skąd wiem, że to jest pędrak kruszycy złotawki? Bo jest to pędrak bardzo gruby, ten akurat taki jest śpiący, ale on chodzi na plecach, nie, nie odpycha się nóżkami, tylko na pleckach. No a teraz będzie pokarmem dla kurek. Dobra, zapytacie, pewnie, zapytacie się pewnie, dlaczego odgrzebuję ten dołek torfowy, który tutaj był przygotowany dla, dla borówek. O, tutaj jest torfik, nie? Bo po pierwsze chcę wygrzebać resztę tych korzeni, to jest jedna rzecz. Znaczy korzeni w sensie tego perzu, nie? Przerasta to to niesamowitością. No i kolejny pędrak. Możliwe by było, żeby, że te pędraki podgryzły? Nie, bo tam nie było korzeni nawet, nieważne. Yy, I w tym, w tym torfie chcę wymieszać trochę takiej lepszej ziemi zdobyłem. Nie wiedziałem, że u mnie taka ziemia jest, nie? Ale jest. I chcę to wymieszać właśnie z, z tym torfem, bo tu już jest koniec dołka. Żeby po prostu ten torf nie był taki przypuszczalny, żeby troszeczkę bardziej tą wodę trzymał. I tak, i żeby to było może tak trochę lepiej dla tych borówek. No i tak, moi drodzy, tutaj jest taka, taka troszkę lepsza ziemia. Przed chwilą ukopana, jeszcze są resztki jakichś tam takich trawy, takich różnych tych, o, tu jakiś mech się trafia, no i, ale to nic. To wszystko się rozłoży w ziemi, no i tu korze kawałek. Jest bardzo fajna ziemia, taka, widzicie, grudkowata. Załaduję ją do tego dołka i wymieszam z tym torfem. Zrobię to pazurami, bo lubię grzebać w ziemi. Fajne to jest uczucie, powiem wam szczerze. Człowiek odczuwa taką, wiecie, bliskość. <laughs> Bliskość natury, nie? Może jeszcze z garstkę tutaj. Tutaj wierzchniej warstwy trochę obsypię. Można by było dać teraz tutaj jakiegoś obornika jeszcze, no nie granulowanego, czy coś, żeby trochę dołożyć takiego, takiej, wiecie, jedzonka dla tych borówek. No i na pewno jeszcze ściółka, nie? Ta ściółka, która tutaj jest, to ściółka z tamtego roku. Częściowo się już rozłożyła i jeszcze myślę dołożyć właśnie na to kory czy czegoś, no nie? Dobra, ale najpierw trzeba tutaj wsadzić boróweczki. Idę po borówkę i ją wsadzamy.
Dobra, jest boróweczka. Zrobię otwór, żeby się nie przewróciła. A to wydaje mi się wystarczy. One są dosyć wilgotne, bo to przed, przy, przed wysyłką widać było, że były o, dżownica. Normalnie dżownica była w środku, w doniczce. Te kuleczki to chyba jakieś nawozy są, tak mi się wydaje. Troszeczkę zbrązowiałe korzonki ma. A tu dżownice żyją. Nie wiem, czy roztygace, czy nie. Trochę rozluźnię może te korzenie. Jest strasznie dużo tych korzeni tutaj ma. Dobra. Co głęboki dół zrobiłem. O. Zasypuję. I pesz. Trochę za płytki jednak ten dół. <laughs> To trzeba wystawać. Posadzę ją tak, bo z tej strony zazwyczaj wiatr wieje, to nie będzie, jakby była tak, to taki żagiel by powstał, no nie? Mogłaby mieć ciężko, a tak będzie miała całkiem spoko. No i dobra, pierwszy krzaczek w ziemi. Mam nadzieję, że tym razem to przetrwa ta uprawa borówek. Um, dobra, teraz jeszcze tylko to podlać, żeby trochę zagęścić ten, ten torf tutaj. Żeby już ta pierwsza wilgoć taka była też przy tym krzaczku. Zaściółkować i tak, i tak jeszcze pięć razy. Dobra, idę po wodę. Matko. Rękoma pracuję, a kolana mam brudne, ja bym nie wiem co robił.
No tak, moi drodzy, że torf jest przepuszczany, tutaj wlałem no około pięciu litrów. No teraz, jak będzie taka susza, jak jest do tej pory, to podejrzewam, że taka konewka dziennie to będzie spokojnie wchodziła w, w te dołki. No nie? No, dobra. Ja się biorę za resztę krzaczków. Widzimy się, jak skończę. No i tak, moi drodzy, borówki posadzone. Tak, i to jest sześć sztuk posadzonych właśnie teraz. Z tego co wiem, to sadzonki roślin, które są w doniczkach, można sadzić przez cały rok. Więc yy, korzystając z okazji, że zrobiło się trochę chłodniej, może będzie bardziej deszczowo, mm, posadziłem właśnie te borówki. Szczerze mówiąc, to był taki troszeczkę spontan, ale mam nadzieję, że wyjdzie to na dobre i mi, w sensie, że psychicznie się nie załamię <laughs> tymi krzaczkami i dla tych borówek też wyjdzie na dobre, bo w końcu będą sobie siedziały w ziemi. No a teraz jeszcze Wam pokażę boróweczkę, która została przesadzona no, kilka miesięcy temu. To była bardzo, bardzo stara borówka, która rosła w krzakach, znaczy w krzakach, przy płocie, w cieniu, przy lesie. Obciąłem ją, tak jak widzicie, te stare łodygi tutaj, o sorry, tak paluchem, ale tak na tej, na tej wysokości, o tu, tu, tu i tutaj. I tak pięknie popuszczała nowe przyrosty. Ta boróweczka to jest jedyna borówka, która została z tego całego y, borówkowego sadu, <laughs> że tak powiem, bo reszta borówek, która tutaj rosła wcześniej, niestety, ale odpadła. Nie wytrzymała, przytrzymały, przytrzymała zimę, na wiosnę wszystkie padły, więc różne mogły być tego przyczyny. No zobaczymy, moi drodzy. Krzaczki posadzone. Jest wrzesień, czyli już, już można powiedzieć jesień, no nie? Początek, początek jesieni. Tak, i, i w zasadzie chyba krzaki można sadzić już, nie na jesień. Więc, a tym bardziej, że tu były właśnie roślinki nie z gołym korzeniem, tylko właśnie w doniczkach, więc one jakby nie było, już się przyjęły. Więc tylko kwestia tego, żeby rozrosły im się korzenie i żeby dały radę przetrwać w tej, w tych nowych warunkach. No, to jest to. Teraz fajnie by było, jakby trochę popadał deszcz. A tego deszczu jak na lekarstwo u nas naprawdę. Ja nie wiem, dookoła wszędzie burze, no burzy bym nie chciał, no nie? Ale deszcz by się przydał. No a tutaj totalnie nic. Wczoraj takie burze przeszły przez właśnie Polskę. Dookoła nas widziałem błyski. Dosłownie dookoła, nie? Wszędzie, dookoła, wszędzie się błyskało, nie? A u nas cisza i spokój. Nawet kropla deszczu nie spadła. Dzisiaj też troszeczkę gdzieś tam w oddali zagrzmiało, I tylko tyle, co tego deszczyku pokapało, właśnie jak te borówki rozpakowałem. A to było dosłownie kilka minut i to takiego drobnego deszczu. Myślałem, że będzie większy padał, ale no niestety. Dzisiaj też deszcz się nie popisał. <laughs> No zostaje tylko podlewanie, podlewanie i podlewanie. Borówki posadzone i mam nadzieję, że będą miały się dobrze. Za kilka tygodni zobaczymy, znaczy wy zobaczycie, bo ja to będę widział codziennie, ale za kilka tygodni wy zobaczycie, co się z nimi dzieje. No, a na dzisiaj to tyle. Uciekam, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, cześć.